Witajcie na kanale VanDalej. Dziś zapuszczamy koła na południe. Jesteśmy w Bielsku-Białej, mieście z duszą, które powstało z dwóch miast. Z jednej strony średniowieczne Bielsko, z drugiej Biała, połączone rzeką Białą, która przez wieki była granicą między Śląskiem a Małopolską. Dziś jednak historia nie jest najważniejsza. Dziś liczy się plusz. Miasto świętuje Dzień Pluszowego Misia, więc wskakujemy w klimat miękkiego futerka i wielkich uśmiechów. Zapaszcie kawę, rozsiądźcie się wygodnie, bo zobaczymy, jak Bielsko-Biała zmienia się w krainę misiów. Zaczynamy!
Mandalay, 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 Mandalay.
Dzień dobry, dzień dobry. Witamy Was w nietypowej scenerii. Dzisiaj nietypowy vlog, nieco mniej kamperowy, ale równie przygodowy.
Ale zimowo, milutko i pokażemy coś, co każdy ma w domu i każdemu przywołuje dobre wspomnienia i każdy by tak się chętnie przytulił, więc zaczynamy.
Zostańcie z nami! Jesteśmy w nietypowym miejscu, bo w Bielsku Białej, gdzie zabieramy Was na szczególną ulicę. Jest mnóstwo ludzi i zaraz, zaraz będziemy na miejscu.
11 tysięcy misiów, 3000 lalek z całego świata w strojach ludowych. Zapraszam, zapraszam. A tą panią to my znamy. <laughs> O, dziękuję, dziękuję. Dziękuję.
Nie mogliśmy dojechać.
A widzicie, no, ale nie ma miejsca nigdzie stanąć.
ale
Uwaga, uwaga, bijemy rekord Guinnessa. Zapraszamy do Ustronia, Dworzec Dobrych Myśli. Tylko w Ustroniu najwięcej misiów w całej Europie. Każdy może się przyczynić do pobicia rekordu. Bardzo proszę. Bardzo proszę. Zapraszamy do Ustronia, gdzie bijemy rekord Guinnessa w największej ilości misiów w całej Europie. Każdy może narysować swojego misia, jego misiu też weźmie udział.
Bardzo proszę pani.
Pani jeszcze nie ma. Zapraszamy do Ustronia. Największa kolekcja lalek w Europie. Bardzo proszę. Zapraszamy. Zapraszamy do Ustronia na Dworzec Dobrych Myśli. Proszę bardzo. Dla pani również. Bardzo proszę. Ja już rozdałem wszystkie.
A my jeszcze w Bielsku i jeszcze impreza trwa. Teraz, jak było widać, grał na saksofonie i zabawiał ludzi DJ. Tłum, jeden wielki tłum, czy warto? Warto, zawsze coś innego, zawsze no fajna taka odmiana, ale Bielsko zakorkowane i naprawdę dzisiaj są Andrzejki, aż dziwne, że wszyscy są tutaj. Pytanie, kto jest dziś w restauracjach i na jakichś balach i na imprezach, no i na polach kamperowych, bo naprawdę mamy wrażenie, że wszyscy zjechali, że wszyscy przyjechali do Bielska.
Przyjechali tutaj wszyscy. Na co trzeba uważać? Na pickpocket.
Tak, co było? Były atrakcje, były animacje dla dzieci, były warsztaty, było rzeźbienie w lodzie, było stoisko Dworca Dobrych Myśli, był DJ, dyskoteka, grzane wino, smakołyki. Fajne. Jak polecasz?
Chcemy powiedzieć, że z taką wielką pompą i z takim tłumem odbywa się to tylko dzisiaj, ale jeżeli ktokolwiek ma ochotę zobaczyć, jak te miśki pięknie zdobią cały budynek właśnie tutaj w Bielsku, to można podziwiać to całą zimę.
Polecam.
Tylko dzisiaj było takie wielkie otwarcie, uroczyste, dlatego jest tak dużo ludzi, ale można przyjechać w inny dzień, zwłaszcza polecamy wieczorem, bo budynek jest oświetlony, misie pięknie się prezentują i można to zobaczyć na spokojnie w jakiś całkiem inny dzień.
Uroczyste rozpoczęcie. I w imieniu pana Brunona zapraszamy do Ustronia na Dworzec Dobrych Myśli, gdzie pan Bruno przygotowuje się do bicia rekordu Guinnessa pod względem ilości namalowanych miśków.
Bo tam są misie cały rok.
Każdy z Was też może namalować małego miśka i dostarczyć do tego dworca albo do nas, my przekażemy. I w ten sposób przyczynimy się, to będzie nasza mała cegiełka, mały wkład do tego, aby pobić rekord Guinnessa. Serdecznie zapraszamy.
No to my lecimy.
To lecimy, to polecamy. Do zobaczenia!
Pa!